Witam, tutaj jest Screenshotalkiz, to jest Workers and Resources Soviet Republic. Zaczniemy tutaj z grubej rury od zbudowania sobie srogiego biura konstrukcyjnego, które będzie nam budowało wszystkie budynki tutaj w tej okolicy nowej, czyli między Ełniczą, Woloną i takimi tam pierdołami. Mam nadzieję przynajmniej. Tu jest takie idealne miejsce na to. Zbudujemy to sobie gdzieś tu. Pięknie będzie, myślę. Tutaj, proszę bardzo. I to sobie musimy zbudować niestety za rubelki, no bo musimy to zbudować sobie za rubelki. Potem poustawiać wszystkie tutaj rzeczy też takie zrobimy, tak jak tam zresztą w Trzyżow. Czyli zbudujemy sobie na miejscu betoniarnię i zbudujemy sobie na homo. <laughs> Na miejscu betoniarnię i na miejscu wytwórni asfaltu trzeba zrobić. I do tego potem dowozić rzeczy, także tego. Dobra, przemysł budowlany chyba? <clears throat> Biuro budowy jest, dobra. I teraz tak. Kamieniołom w sumie też by tu jakiś mógł być na miejscu i przeróbka kruszywa <laughs> i tak dalej. To też nie jest, to nie byłby zły pomysł nawet. To nie było jakieś drogie chyba specjalnie, nie? Aha, znowu będzie ciemno zaraz. Cudownie po prostu, uwielbiam to. Kamieniołom. Tu rozumiem jest tam trochę zielono, tak? Tu jest gdzieś trochę zielono, ale to tam by mogły być nawet. Zjazd by się tu jakiś zrobiło i tak dalej, coś by tutaj mogło. Ten zakład przeróbki kruszywa jest dość duży. A ile on kosztuje tak za ruble? 175 tysięcy, no dobra. Szkoda, że nie ma jakiegoś mniejszego. Pewnie jest w modach czy coś. A tu byśmy robili żwir. Chyba żeby żwiru po prostu kupować. Albo tu wozić jakoś. W sumie nawet z Trzyżow, bo nie, w Trzyżow też chyba nie ma. A nie chce mi się żwiru wozić z Leszcze. No, w sumie to nie jest jakoś specjalnie daleko, ale może i z Leszczy będziemy wozić. Dobra, nie wiem. Nie wiem, kurde. Teraz tak, przystanek trzeba zrobić w Ełniczej tutaj, żeby pracownicy mogli sobie tutaj jacyś, wiecie, jeździć tutaj do pracy i tak dalej. W Ełniczej byśmy mieli raczej więcej przystanków niż jeden, bo ja już wiem, że to będzie się źle zachowywało, jeżeli będziemy mieli jeden przystanek. Trzeba ich zrobić więcej, naćkać tutaj. I z jednego z nich brać po prostu pracowników teraz, a z reszty potem zrobić jakąś tutaj sobie linię taką wewnętrzną. Dobra, tutaj tak, tutaj jakoś tak możemy sobie podjechać przykładowo i tutaj oczywiście coś jest tu nie tak. Czemu taki skręt do jas... Kurde, balans, już się... Dobra, nie denerwuj się dzisiaj. A to w ogóle tu krzywo zrobiłem, bo jest kuźwa ciemno i ja nie widzę. Nie chcę wyburzyć budynku.
Jak to zrobić w miarę tego, żeby było? No jakoś tak chyba, kurde, nie wiem. Dobra, i tutaj sobie przejedziemy, może nie taką drogą, tylko sobie tutaj zwykłym takim żwirem sobie pójdziemy, bo będzie tańsze. Skrzyżowanie niedozwolone, co za bzdury. Jak jest niedozwolone, jak jest dozwolone, kurde. Dobra, i ludzie tu jacyś nawet już widzę są, także cudownie, przystanek będziemy mieli. No i tak, robotnicy już możemy elegancko przypisać jakby ten przystaneczek, Ełcza przystanek, gorzej ze żwirem i tak dalej, ale tu by trzeba było co, skład materiałów sypkich gdzieś zrobić jakiś. No dobra, no to skład materiałów sypkich, no to dawaj, no przemysł budowlany, duży czy mały? Mi się wydaje, że wystarczyłby tutaj mały skład materiałów sypkich, zrobimy sobie go gdzieś, kurczę, nie wiem, jakbyśmy tu mieli jakąś drogę, jakby tutaj coś jeszcze miało być, jakieś zakłady pracy czy coś takiego, to tutaj sobie zrobimy drogę. Tutaj będzie drugi wjazd przy okazji do tego i teraz mamy tutaj jasną sytuację, że skład materiałów sypkich możemy sobie zrobić tutaj. Gdzie to znowu było? Przemysł budowlany, skład materiałów sypkich mały. Proszę bardzo, za 60 tysięcy rubli. No bierę, no co mam zrobić? No bierę, no, bierę za 60 tysięcy, no kurczę. Dobra, i żwir tutaj z tego. Budynek nie jest ukończony. Proszę bardzo, asfalt, wytwórnia asfaltu i wytwórnia betonu musi być najpierw, tak. Betoniarnia znaczy, nie, wróć. Wytwórnia, no tak, betoniarnia? Tak, beton, dobra. 160 tysięcy, no dobrze, że ja zarabiam teraz konkretne ruble i ja mam już 2 miliony 700 tysięcy rubli, także to jest bardzo dobra ilość. W betoniarni też potrzeba żwiru, to ja sobie ją obrócę w ten sposób może. I pracowników też w niej trzeba. A, tylko wyjście jest z tej strony, no tak, oczywiście, co mogło pójść nie tak? Dobra, remont! Cudownie, właśnie zmarnowałem dużo rubli. O! Mały skład materiałów sypkich, on musi być, kurczę, w tę stronę niestety. Inaczej to nie wypali. Cyk, proszę bardzo, skład, dobrze, że tu jest płasko, przynajmniej tym się nie irytuje, że czegoś nie mogę postawić. Płaskie miejsca są cudowne miejsca. Dobra, betoniarnia niech sobie stoi. Niech sobie stoi, tak sobie stoi. Moment, zanim ja to zrobię, zróbmy sobie taki blueprincik tutaj, znaczy nie blueprincik, tylko ten. I zobaczmy, czy aby na pewno się uda to podłączyć taśmociągiem. Tak, dobrze, cudownie. Ale zaraz, żwir jeszcze jest potrzebny do asfaltu też? Chyba tak, dobra. <laughs> O, remont, <laughs> kurde. To jeszcze trzeba zrobić chyba taki rozdzielaczyk gdzieś po prostu. O, i to znowu będą rozkminy tutaj. Napęd taśmociągu po prostu trzeba zrobić. Trzeba go zrobić gdzieś tu. Cyk. Taśmociąg z niego tu. Cyk. Droga z niego. To jakaś by tu musiała być droga też, nie? Tutaj taka, tutaj taka. I potem zobaczymy resztę. Co tu będzie się robiło. Na razie zostawimy tak blueprint. I teraz tak, wytwórnia, przemysł budowlany, betoniarnia najpierw. To betoniarnia by była gdzieś tutaj.
Albo tutaj. No to może tutaj lepiej, będzie bezpiecznie, może tutaj jak zrobimy. Czy tutaj można zrobić taśmociąg? Można, dobry. Do taśmociąg mamy, a wytwórnia asfaltu jest taka malutka, także powinna się tutaj akurat elegancko zrobić. Tylko gdzie jest... Wytwórnia asfaltu jest, dobra. Znalazłem. A to jeszcze masa bitumiczna jest potrzebna. Kurde, balans. Dobra, tych dróg tutaj, ja bym je bardzo chciał tu mieć te drogi, a tutaj dojazd jest do tego skąd? Stąd. No to tutaj akurat tak w miarę spoko. Tu będzie taka droga, powiedzmy. Takie coś tu będzie. I teraz wytwórnia asfaltu jeszcze musi być, kurde. Gdzieś ją tu trzeba zrobić, no trudno. Zbiornik na ropę też, znaczy na masę bitumiczną. Tak, żeby się dało potem podłączyć w ogóle jakoś. Kurde. Tutaj jakoś pewnie taśmociąg któryś będzie też musiał iść, czy coś jeszcze jakiś? Nie, tam dopiero. Dobra, to tutaj drogę można spróbować zrobić taką. No prawie. Prawie, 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 prawie. Nie chcę tego burzyć, uspokójcie się. Nie, bliżej można by jakoś troszeczkę... Halo. No nie chcę takiego krzywego robić. No we. Dobra, to inaczej. Najpierw droga będzie szła sobie stąd tu. To jest umiarkowanie prosto. Potem tu. Potem tutaj będzie teraz, proszę, ja was, w sumie mógłbym tu zrobić z moda taki przejazd, gdzieś był road crossing, conveyor road crossing. I to jest takie fajne, masne coś. A tu jest też takie pojedyncze, o, to tutaj gdzieś takie przejście taśmociągowe można by było zrobić, tylko ja nie wiem, czy to ja to potem podłączę. No ale taśmociąg tu w tym miejscu można by zrobić po prostu standardową metodą. Może się uda, może nie, nie wiem. Dobra, daj mi te wytwórnie asfaltu w końcu. To by musiało być gdzieś... Gdzieś tak by musiało być. No zobaczymy, czy taśmociąg tu przejdzie. Bo to jest zawsze taka niepewność, czy to się uda. Tak, ten save się nazywa Wydupialki z 2, nie zgadniecie dlaczego. No tu się oczywiście nie da. To wejście jest wyżej, czy jest niżej? Jest wyżej. No to czemu się nie da, no? Kurde. Kolizja z inną infrastrukturą. No dobra, no to inaczej, to jeszcze inaczej. No dobra, no zrobimy z tego moda, po to sobie to ściągnąłem w końcu. One in, one out. Takie coś, no. Cyk. Czy teraz tutaj się uda zrobić drogę z tego? Nawet może chyba tak. O!
Dobre. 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 A taśmociąg? Masnociąg. Jak tu tak chcę to upchać może bez... Aha, kolizja, no tak. Za blisko. Fajnie. Remont. Kurde. Balans. O, jakieś pomysły inne? Nie wiem, ta wytwórnia mogłaby być, kurczę, jakoś kapkę może dalej już tam, no dobra, no. Nie to. To. Wytwórnia, kurde, asfaltu. Kapkę dalej jakby ją zrobić. Najpierw zrobić drogę. To chyba jest lepszy pomysł. Cyk, cyk. I teraz zrobić taśmociąg. Kapkę dalej. Kolizja z inną infrastrukturą. Nawet nie wiem dokładnie z czym. No z tym tutaj, no. No z tym, no kurde. Jakbyśmy zrobili najpierw taśmociąg. I teraz drogę tutaj. No nie da się, no ni hu hu. Nie ma takiej opcji. Dobra, no to nie wiem, to jeszcze dalej, kurde. To jeszcze dalej, no to trzeba tak niestety się tutaj srać z budowaniem jednej rzeczy, zamiast po prostu czerpać radość z gry, zbudować jedną rzecz i potem patrzeć, jak ona ładnie działa, to trzeba się tak kurde nawściekać przy budowie tego. Jeżeli oczywiście chcemy, żeby to było jakoś w miarę równo i ładnie. No oczywiście, że tutaj tego nie zrobię, bo no bo kurde, po jaką cholerę. Super. Najpierw taśma, potem droga? Jak to wyjdzie? No to jest trochę nisko, no dobra, no jest kapkę nisko, no trochę jest no nisko, no może tak, no dobra, no. Zrobiłoby się ograniczenie wysokości, daliby radę. Kurde. Dobra, no to inaczej, to spróbujemy jeszcze raz tą koncepcją wcześniejszą, tylko może drogę trochę odsuniemy, żeby tu się zmieściło to dziadostwo z moda tutaj, takie coś, żeby się zmieściło. One in, one out. Albo jeszcze inaczej. Zaraz, chwila, bo to też działa w sumie jako ten. Nie to. Nie to. Nie, bo tu mamy trzy wejścia i tego, no to nie do końca. Rail crossing. Tutaj też jest, road crossing są tylko dwa. Jest dużo takich różnych wariacji tego, ale no nie ma tak, żeby mogło iść na przestrzał przez to i się przeładowywać, tylko są trzy wloty, trzy wyloty. Także to musi zostać tutaj, czyli tutaj tylko ten one in, one out. Spróbujemy go tak troszeczkę odsunąć od drogi. I tutaj taśma pliska. O, udało się. Dobra. Troszeczkę trzeba było odsunąć, teraz co prawda drogi będą za to krzywe, za karę. A, tylko teraz tej drogi z kolei tutaj nie zrobię. Wspaniale!
Nakłada się je z istniejącą infrastrukturą. Stąd w ogóle teraz niczym nie wyjdę. No musi być dojazd, bo jak mi to spłonie, to nie będę miał. No to remont w takim razie. No to remont po raz 54. Bo to musi być troszeczkę jeszcze w lewo przesunięte. Jak ja uwielbiam po prostu takie pierdolenie się z budową takich prostych rzeczy po prostu. To jest coś pięknego, to jest po prostu. Cyk. Tak wiem, jest krzywo, ale wszystko tu jest krzywo, więc w efekcie jest, no, nie rzuca się w oczy, więc jest prosto, jest dobrze. Tu mogę zrobić teraz dojazd. A czy mogę zrobić taśmociąg? O, dobra, jest. Co prawda pokrzywione jak mój ryj, ale może być. Działa, jest podłączone, jest, to dobrze. Ach, teraz tak, wytwórnia asfaltu. Proszę bardzo, tutaj, cyk. Niech będzie. I teraz tak, proszę bardzo, tutaj mógłbym to zrobić w lewo i tu zrobić takie z tymi większą ilością wyjść, wejść. Remont! Aaaa, kurde. <laughs> Ale już wiem, jak to zrobić, także teraz już pójdzie lepiej. To zwykły taki road crossing, bo to chyba jest ten sam rozmiar, tylko ma po prostu więcej ma tych znaczków tutaj, to jest jedyna różnica. Dobra, szybki szpil tu, proszę państwa. Infrastruktura tutaj cyk, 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 taśmociąg, pyk, normalnie professional, kurde, builder, proszę państwa. No i mamy to takie coś, nie? I teraz tę nieszczęsną wytwórnię asfaltu. Ktoś policzy, ile ja razy powiedziałem wytwórnię asfaltu w tym odcinku? Może lepiej nie. Dobra, i tutaj tak, cyk. Cyk czy nie cyk? Dobra, cyk. Jest wytwórnia asfaltu, proszę bardzo. O! Dobra. Czy taśmociąg? Czy taśmociąg? Dobra, udało się. Jest trochę krzywo, ale trudno. I teraz jeszcze gdzieś tutaj trzeba, zaraz znowu będzie ciemno, cudownie. Mogłem to budować wszystko na pauzie, ale wtedy to też nic nie bardzo. Dobra, beczka, znaczy zbiornik tutaj. Możemy sobie to tutaj skasować. To też może skasować. Zrobimy tutaj zbiorniczek, piękny taki, maśniutki, fajniutki. Cyk. Nie mogę, bo droga. No tak, oczywiście, że nie mogę, bo droga. Ale jak ja to tu zrobię, to też nie będę mógł drogi podłączyć wtedy. Musi być gdzieś dalej jednak troszeczkę. No to tutaj gdzieś przykładowo. W sumie po co mi tu zbiornik, tak szczerze mówiąc, na to? Masę bitumiczną mogę zamawiać bezpośrednio w wytwórni asfaltu. I tak będzie chyba sensowniej. Dobra. Plan B, właściwie to plan A tutaj pójdzie w ruch. Cyk i cyk. Dobra, zróbcie mi te wszystkie drogi tutaj. No dobra, nie wszystkie, bo te się i tak postanowiły zrobić po swojemu.
Proszę mi zrobić te wszystkie drogi tutaj ładnie. To muszę zrobić za ruble niestety. Całość tego, co tu widzicie, muszę zrobić za ruble. 160 tysięcy rubli, 180 tysięcy rubli, 50 tysięcy rubli, 25 tysięcy rubli. Tutaj jeszcze teraz infrastruktura i te taśmociągi też zrobić za ruble, też za jakieś tam 100 tysięcy rubli. Proszę bardzo, bardzo ładnie. Tutaj, tutaj. Jest już ciemno, także zgasły wszystkie światła, trzeba sobie zrobić tryb turbo. To jest zbudowane, aha, jest bez zasilania jeszcze, tak? Czyli trzeba najpierw zrobić elektrownię <laughs> jeszcze. Czy te elektrownie mógłby ktoś zacząć w sumie budować już tak swoją drogą? Tak z ciekawości tego zapytam, nie? Jakbyśmy sobie tutaj te biuro budowy w Brospine przypisali ręcznie tutaj te całe jawole. Połączenie kolejowe... Co? Nie, czemu nie istnieje? Ach, bo nie istnieje, no tak, bo go nie ma. <laughs> Bo ona tam jest gdzieś z tyłu. Kurde. Potrzebuję wolnej koparki, no tak, oczywiście. Na pauzie to szło szybciej. No! Na pauzie to idzie dużo szybciej. Muszę tu wyrównać, żeby drogę podłączyć. Dobra, to już wcale nie idzie szybko. Ja to drogi nie podłączę do tego ustrojstwa z tyłu. Czemu tak tu hajs leci? Jakie ja tam skały ryję, kurde. No drogi nie zrobię. O, jednak zrobię. Tak było taniej to wyrównać i szybciej. Okej, <laughs> super. Oj. 10 tysięcy rubli. 16 tysięcy rubli. Dobra, dobre, dobre. Cyk, okej, może być. Tryb turbo, proszę bardzo. No i teraz tak, zróbmy, przypiszmy tutaj biura budowy. Niech oni już jadą coś robić. Gdzie jest biuro budowy teraz? Nic nie widzę, jak ta siatka jeszcze jest. Nie chce mi się jej wyłączać po prostu. Dobra. Uwaga, cyk i cyk. Te dwie rzeczy są już podłączone. Jeszcze elektrownie trzeba będzie, znaczy podłączone, zaplanowane do budowy. Tu jeszcze gdzieś było duże biuro budowy. Tu jest, tutaj są jeszcze dwa małe biura budowy. Wszyscy niech mi tutaj zaraz zapierdzielają budować. Wszyscy tutaj niech idą, kurczę, i budują. Przypisz. Aha, te dwie, to też. Wy też, przypisz, przypisz. Wy też, przypisz, przypisz. Dobra. Zaraz ja chcę zobaczyć tutaj, kurczę, korki po prostu. Chcę tutaj zobaczyć normalne, ordynarne korki na tutaj do tego dojazdu. Dobra, teraz to piękne biuro budowy. Też mają tam jakieś rzeczy, widzę tutaj, aha, drogi. A ja nie chcę dróg za bardzo, żebyście robili, tylko ja bym chciał, żebyście robili tamte elektrownie. Oczywiście to jest tak wielkie tutaj, że te maszyny tam dół mi potem schodzi. Jeszcze jakaś droga gdzieś jest niedokończona. Że gdzie niby? Która to jest droga? Gdzieś to jest? Tutaj? A, to! Dobra, <laughs> Jezu, chodniczek. Dobra, zasięg tutaj większy troszeczkę. Przypiszemy wam też budowę tego, żeby było śmiesznie. Żeby było bardzo śmiesznie. I jeszcze elektrownię tutaj trzeba będzie gdzieś zrobić. Nie wiem, czy też tam.
W tym jawolu tutaj. Gdzieś z tej strony, z której strony wychodzą taśmociągi stąd? Pewnie z jakiejś strony takiej dosyć, dosyć słabej strony. Z tej strony. No to elektrownia by musiała być tutaj. Kupimy sobie tutaj koparki po pierwsze. Kupimy sobie koparki. Tudzież spychacze. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, proszę bardzo. Zaraz, zaraz mi pewnie wyjadą. Dobra, pauzę wrzucimy, to może nie wyjadą. Może nie zdążą. I teraz mogę tutaj, ups. Teraz mogę tutaj wyrównywać własnymi siłami. Co prawda jest to trochę długotrwałe. Na trybie turbo wcale nie jest szybsze. Wychodzi dokładnie na to samo, dobra, no ale tutaj gdzieś musi być trochę płaskiego na elektrownię. Aha, bo tutaj są te skały, kurcze. Dobra, ale w sumie to tyle może wystarczyć, bo ta elektrownia wcale taka wielka nie jest. Jeszcze tu gdzieś trzeba będzie przystanek potem wcisnąć. Nie wiem, jak ja to zrobię, ale trzeba będzie wcisnąć przystanek. Może ja to teraz już zrobię, co? Żeby potem już nie mieć właśnie problemów z tym. Jakbyśmy tu zrobili gdzieś przystanek. Może taki, kurczę, mały dworzec. Może taki mały dworzec gdzieś w tę stronę, żeby tutaj autobusy sobie mogły ładnie zawracać. Istniejąca infrastruktura, no tak, oczywiście. Że niby która infrastruktura, nie wiem, ale podniesiemy tam trochę z tyłu. Mały dworzec by mi tu bardzo ładnie pasował. O! Udało się! Dobrze, pięknie, wspaniale, cudownie, najlepiej na świecie. Sfinansujemy to już tu za ruble, żeby był przejazd tędy. Po prostu. Jest piękny mały dworzec i tutaj spróbujemy zrobić elektrownię. Związane z energią elektrownia węglowa. Węgiel wiadomo, najlepszy, jedyny i tak dalej. No i to by musiało być gdzieś tak, no to jeszcze mnie czeka dosyć sporo wyrównywania niestety. I ciekawe, czy będę mógł tutaj przeprowadzić taśmociąg nad tym wszystkim, kurczę. No dobra, dobra, zaryzykujemy za ruble tutaj wyrównywanie tego terenu. O! Idzie trochę lepiej. Już 100 tysięcy, proszę bardzo, już 200 tysięcy rubli na to wydałem. Dobra, hamuj, <laughs> bo już trochę przesadzone tutaj. Dobra, elektrownia węglowa. Jeszcze? O, może by się tu udało. No niestety nie, jeszcze troszeczkę. Moimi trzema spychaczami. Naprawdę mógłbym sobie kupić tych spychaczy tutaj 30 i potem je sprzedać. I to by dużo lepiej, jakby dużo bardziej, to taki game break troszeczkę, ale. Dobra, walić to, równamy to za ruble, <laughs> kurde. Ruble, kurde! 100 tysięcy kolejny zmarnowalki, jest bardzo ładnie. Czy teraz już mogę elektrownię tutaj wpasować? O, mogę. Teraz wyrównywanie już będzie dużo szybsze i dużo tańsze. Jak już mogę takie coś zrobić. O, proszę bardzo. Nawet tutaj za tym przystankiem mógłbym?
Potrzebny płaski teren. Tak trzeba tutaj tylko teraz trzymać lewy i tak stopniowo się przesuwać. Wtedy jest dużo szybciej i za darmo wyrównywanie terenu i tylko tam, gdzie potrzeba. Potrzebny płaski teren. No tam trochę podrównaj, trochę tu zaś się przesuniemy bliżej, zaś trochę bliżej, zaś trochę bliżej. Jeszcze troszeczkę. Tu już infrastruktura przeszkadza, tak? Dobra. O. No tak. Może być tutaj, no nie wiem, zobaczymy. Taśmociąg. Na początek sprawdźmy, czy taśmociąg. Nie. Oczywiście, że nie. No gdzie by to? Kurde, to tak, żeby od razu zadziałało? Nie, no nie ma opcji. Dobra, teraz zobaczymy w ogóle. Ciekawe, czy tak właściwie to jeszcze... Tak, to jest dobre pytanie. Czy te masnociągi z moda tutaj, czy one w ogóle zadziałają? Zrobimy to sobie może jakoś tak. Tu się da, tu się da. Dobra, <laughs> udało się. Krzywe to będzie, ale no trudno. Tutaj jakoś tak może, nie no, tak zrobimy i tutaj tak zrobimy. O, i tutaj elektrownia, żeby miała wjazd w tę stronę. No to niby jest przejazd, dojazd. Dobra, dawaj, buduj. Dawaj, buduj, kurczę. Kurczę. Taśmociągi też rozpocznij zaplanowaną budowę. To możemy zrobić, żeby był ten przejazd tam do tyłu, bo bez tego to będzie Lipton trochę. Budują? Budują, dobra, zbudowali. No to elektrownia by była. Żeby to działało wszystko, to musi być prąd tam i chociaż mógłbym to podłączyć sobie w Barhara, to mam podłączyć, ale to miało być osobna całkiem sieć w ogóle na te trzy miasta, także żeby było lepiej. A nadmiar tego prądu można by eksportować na granicę, bo tu już jest blisko do granicy, więc ten drut też by nie był taki drogi do tej granicy. Dobra. Mamy tutaj coś. Tutaj też mamy coś. Teraz jeszcze trzeba im tę budowę zaplanować. Może ja sobie wyłączę tę siatkę, bo czopląsu można dostać. Dawaj tu jeszcze więcej, więcej, więcej. Czemu połączenie nie istnieje znowu? Co wy znowu macie? Co za bzdury? Przecież jest. Jak połączenie nie istnieje? Bo co, bo przez dworzec macie przejazd, czy o co chodzi? Zaraz, zaraz. No jak nie istnieje połączenie? Proszę mi to wytłumaczyć. Te drogi są ukończone.
Nie rozumiem. To jest wjazd, tak? Czy to jest wjazd? To jest wjazd. Czemu połączenie drogowe nie istnieje? Bo co, bo pierdolony przystanek jest po drodze, czy o co chodzi? Dlaczego niby to miałby być problem, że jest przystanek po drodze? Jak to jest to, to normalnie... Tędy oczywiście nie przejdę z drogą. O nie, no, a o, kurde, przejdę tu z drogą. O, dobra. Proszę bardzo, macie objazd. Czy to było to? Przysięgam, skończę ten odcinek i wyjdę po prostu, jeżeli to było to.